Cześć, dzień dobry, witajcie na trzecim live'ie z cyklu o samodyscyplinie. Jeśli nie oglądałeś poprzednich dwóch, to je tutaj, nie, tutaj <laughs> podepnę na, na YouTubie. Oczywiście będą też w opisie linku, więc odcinka, więc będziesz sobie mógł poklikać i pooglądać o tym, jak rodzi się samodyscyplina oraz zobaczyć, co robi z nami nasz mózg, żeby nas do tej samodyscypliny nie dopuścić. O tym były te dwa odcinki. Witam Was serdecznie, nazywam się Basia Lech i jestem zaprzyjaźniona z samodyscypliną, z tym, żeby zarządzać sobą w czasie i mieć czas na różne ważne rzeczy, czyli na siebie. Więc jeśli ten temat jest Twoim tematem do pracy, to zapraszam Cię bardzo serdecznie na mój kanał na YouTubie do zasubskrybowania tego kanału, żeby mieć dostęp na bieżąco do treści, które się pojawiają. Zapnij pas to moja metodologia, która właśnie oparta jest na pewności siebie, asertywności i samodyscyplinie, bo uważam po nastu latach pracy jako coach i jako trener, że to jest właśnie taka trójka, która pozwala Ci realizować swoje cele. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Wiem, że jesteście. A my mamy dzisiaj konkretnie, jak wiecie, ja zawsze poprzez mapę myśli się przygotowywuję do tych naszych spotkań, więc mam dla Was no, parę konkretów. Jak będziecie tutaj, o dzień dobry Gosia, wskazówka się tutaj martwi, że ma o dziewiętnastej lekcję niemieckiego, nic się nie martw, dooglądasz, po prostu dooglądasz, słychać, widać, fantastycznie. Ciekawa jestem w ogóle, jakie Wy macie efekty po tych pierwszych dwóch odcinkach, jakie macie przemyślenia, rozkminy i czy tylko tą wiedzę przyswajacie, czy też ją wdrażacie, bo jestem wręcz przekonana, że właśnie ów mózg, który robi nam pod górkę, pewnie już Wam podpowiedział, że a, to jeszcze sprawdźmy, co będzie dalej, a czy to zadziała, a czy to dla mnie, a czy to dobry moment, bo idą wakacje, teraz wdrażanie takich grubych rzeczy. No słuchajcie, teraz jest najlepszym momentem, bo nigdy nie wiadomo, czy będzie potem, bo to, co było, już było, a to, co będzie, nie wiadomo, czy będzie, a teraz jest teraz, więc proponuję, żeby to jednak wdrożyć w życie, bo możesz być nawet za tydzień w innym miejscu. Opowiadałam Wam o mojej redukcyjnej diecie tysiąc kalorii i jestem dwa kilogramy mniej po półtorej tygodnia, więc jestem w innym miejscu, bo nie odłożyłam trzymania tej diety na później. Gosia pisze, jak ty nas, ty nas znasz. No trochę już Was znam, to takie mechanizmy zresztą ogólnoludzkie, sama je mam i sama nad nimi pracuję, więc Dzisiaj chcę z Wami pogadać o tym, jak utrzymać stawianie, jak utrzymać samodyscyplinę, a utrzymać ją poprzez stawianie granic, zarówno sobie, jak i innym. No i teraz tak, przede wszystkim, jak już pewnie wiecie, ta samodyscyplina jest wyczerpywalnym zasobem. To nie jest tak, że my możemy cisnąć, cisnąć i jeszcze coś potem wycisnąć z siebie, tylko jeśli ty na co dzień zużywasz tą samodyscyplinę w pracy, bo musisz na przykład trzymać język za zębami, żeby komuś nie nagadać, żeby się jakoś nie wygłupić albo żeby cię frustracja nie ogarnęła, to nie dziw się, że potem tej samodyscypliny brakuje ci już w domu do różnych innych działań. I jak już pewnie zorientowaliście się, im więcej tych zadań wymyślamy, tym trudniej jest utrzymać nam samodyscyplinę, bo jeśli ty się dyscyplinujesz wstając wcześnie rano, w pracy się dyscyplinujesz, żeby właśnie zachowywać się dobrze, a nie tak jak czasami byś chciał, jak się wściekniesz. Potem utrzymujesz samodyscyplinę, bo się uczysz języka, potem ma być jeszcze samodyscyplina, bo aktywność sportowa, potem jeszcze ma być samodyscyplina, bo trzeba z dzieciakami coś zrobić, to nie dziw się, że jesteś sfrustrowany, bo po prostu brakuje ci już tego zasobu. No i trochę podsumowując i trochę też jeszcze dodając, jak utrzymać i jak stawiać te granice, dzisiejszy live jest dedykowany. No dobra, to co? Gotowi, nie gotowi? Lecimy. Po pierwsze pamiętajcie, że cel musi być konkretny. W jakich konkretnie obszarach chcesz tą samodyscyplinę utrzymać. Ten cel ma być zapisany. I to jest must have, słuchajcie, możecie wymyślać, co tam chcecie. Ja wiem, ja pamiętam, ja mam w głowie, ale to jest jeden wielki bullshit. Wybierz sobie takie cele, które są dla Ciebie na ten moment w kontekście samodyscypliny kluczowe i zapisz je w czasie dokonanym jako czasownik, czyli na przykład pięć razy w tygodniu rano robię serię z deską. To jest to, co robię, tak? A nie, że będę robić, albo planuję robić, albo pięć razy w tygodniu deska. To jest dla naszego mózgu znowu nie takie oficjalne, a kiedy ja sobie zapisuję pięć razy w tygodniu robię serię z deską, nie wiem jak to odmienić, żeby było po ludzku, ale wiecie, to są trzy, trzy razy ją powtarzam tam po tych czterdzieści, czterdzieści pięć sekund, więc seria z deską, dlatego, tak? Albo trzy razy w tygodniu uczę się angielskiego przez piętnaście minut. To chodzi o takie zapisy, słuchajcie, a nie, że angielski trzy razy w tygodniu. Do kogo to jest, o czym to jest i, do, i co to ma powiedzieć twojej głowie. Tam to ma być w formie, że robisz to. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne i oczywiste, dlaczego tak jest. Cześć Janina, dzień dobry Ania. Okej, czyli czasownik, tak? Takie hasła rzucane, nie wiem, bezokoliczniki czy jakieś inne, one nie działają. To ma być, że Ty to czytasz sobie, bo najlepiej tą kartkę jest gdzieś powiesić, czytasz to i jakby już jesteś w działaniu, tak? Robię tą deskę, uczę się tego angielskiego, jadę na siłownię, czy ćwiczę na siłowni, a nie, że <clears throat> będę, planuję albo siłownia. Okej, dalej ten, za tym celem musi iść konkretny plan i to już jakby w tym celu można też wyrazić, tak? Trzy razy w tygodniu, pięć razy w tygodniu, piętnaście minut, godzinę, czyli to, co Wam opowiadałam i co też mówiliśmy z Wojtkiem Strągiem, że im mniej nasz mózg będzie musiał kombinować, co on ma zrobić, tylko miał prostą instrukcję, najlepiej w ogóle na ścianie przyklejoną, no to w tym momencie jest większa szansa na sukces, który osiągniemy. Więc polecam konkrety, kiedy, ile, jak, gdzie, tak żeby już nie trzeba było wymyślać, że aktywność sportowa i teraz ty patrzysz i myślisz sobie aktywność sportowa trzy razy w tygodniu i potem ci wychodzi, że w niedzielę musisz zrobić trzy razy trening. Ale ponieważ się zastanawiasz, czy na siłowni, czy w parku, czy na basenie, czy w domu, no to robi się dwudziesta trzecia i myślisz sobie, okej, to od następnego tygodnia, bo teraz muszę się już położyć spać, bo ciężki tydzień przede mną. Pół żartem, pół serio, ale z drugiej strony wiem, że całkiem serio takie rozkminy w głowach się pojawiają, więc żeby to wyeliminować, to po prostu nakładamy sobie siatkę celów na naszą siatkę planów tygodniowych. Ten cel musi być realny. Myślę, że to jest jasne. I tym sposobem przechodzimy do małych kroków. Kolejny element, żeby utrzymać samodyscyplinę i też sobie postawić tą granicę tej samodyscypliny, bo my to lubimy tak po zbóju. Jak nie ćwiczyłeś przez pół życia, to teraz masz koncept, żeby to robić codziennie przez godzinę. Jak tego angielskiego się nie uczyłeś od podstawówki, no to teraz dwie godziny, pięć dni w tygodniu i tak dalej, i tak dalej. I pewnie wytrwasz trzy, cztery, pięć dni w porywach do tygodnia, a potem ci się obudzi system i twój wewnętrzny egon powie, coś mi się od życia należy, no już bez przesady, całe życie bez angielskiego dawałem rady, bez siłowni dawałem rady, świat się od tego nie zesmoli, wybieram kanapę. A małe kroki powodują, że ty budujesz sobie nawyk. Więcej o tym mówił Wojtek Strąg. Polecam Wam drugi odcinek tych live'ów do tego, żeby go dooglądać. Ja tylko dodam od siebie, że te małe kroki to między innymi jest to, że nie wrzucajcie sobie w tym konkretnym celu takich słów jak zawsze, ciągle czy codziennie, bo wtedy budzi się ta gadzia część mózgu. Ja nie jestem ekspertką od mózgu, ale, ale wiem. O, wskazówka, jednak jesteś, tak? <laughs> Budzi się ta gadzia część mózgu odpowiedzialna za ucieczkę i jak słyszymy codziennie, zawsze, nigdy, nigdy nie zjem już czekolady, tak? No to błagam cię, no po prostu nawet ja tu mam na biurku czekoladę gorzką i gdybym sobie powiedziała, że nigdy, to po prostu miałabym takie łaknienie, żebym zeżarła pewnie wszystkie, jakie są we sklepie, a ponieważ mam dopuszczalną na przykład właśnie tą gorzką siedemdziesiąt procent czekoladę i to, że na miesiąc mam tabliczkę, no to sobie mogę, wiecie, po prostu poszaleć, nie? Tak przynajmniej mój mózg myśli. Czy te moje spacery kiedyś piętnastominutowe, gdzie mi się w ogóle nie budziła, nie budził mechanizm ucieczki, bo co to jest piętnaście minut? Naprawdę żaden wysiłek, a ten wysiłek zaowocował tym, że po dwóch latach jestem dwa razy trzy albo trzy razy w tygodniu na jakiejś aktywności fizycznej godzinnej z trenerem i chodzę na te spacery już regularnie i generalnie zmieniłam wszystkie swoje nawyki dotyczące zdrowia i to jest nieprawdopodobne. No właśnie, nie wszystkie, ale większość. Jesteście ze mną? Dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam to brzmi i czy czujecie to, o czym teraz mówię. A swoją drogą, zwłaszcza jak jesteś przedsiębiorcą, zwłaszcza jak prowadzisz swoją firmę i tego czasu naprawdę masz mało, to tym bardziej te rzeczy, o których teraz mówię, są do zastosowania. Bo jak sobie jeszcze dołożysz kolejny klocek powinności, to może ci się system od razu rozjechać, albo będziesz zbierał potem owoce i to kwaśne tego, co sobie nawyprawiasz, żyłując się za mocno. I jeśli ktoś w ogóle potrzebuje mieć więcej czasu w ciągu doby, to ja Was serdecznie zapraszam na bezpłatny webinar właśnie o tym, jak odzyskać trzy godziny w ciągu dnia. Będą bardzo konkretne techniki podane, więc jeżeli macie czas dwudziestego drugiego czerwca o dziewiętnastej, to zapraszam, można się zapisać, można się też zapisać i obejrzeć sobie później, a dla osób, które będą to potem, potem oglądały, to na pewno też ten webinar będzie możliwy do kupienia u mnie na sklepie barbara lech kropka p l, ale już do kupienia nie bezpłatnie. Dobra, i teraz taki game changer, takie werble powinny być. Coś, co z tego, co Wam dzisiaj opowiadam, tak naprawdę jeśli wybierzecie jeden element, czyli konkretny cel i zapisany na liście, że Ty wiesz, co masz robić, konkretny jeden, dwa, trzy, zawsze namawiam Was do tego, żeby ich nie było zbyt dużo, to zależy też, jakie efekty chcecie uzyskać i jaka to jest skala, bo jeśli ktoś przechodzi z, z żarcia dużego na tysiąc kalorii, to to jest duży cel, a jeśli ktoś wdraża, nie wiem, piętnastominutowe spacery czy dziesięć pompek dziennie, to to jest mały cel i takich małych, niezobowiązujących czasowo mocno celów można sobie dać więcej, ale jeśli na przykład mówicie godzinę dziennie piszę książkę albo przez godzinę w ciągu tygodnia dni roboczych jestem nie wiem, uczę się języka, bo wiem, że wyjeżdżam albo że mam jakieś spotkanie zagraniczne z kontrahentami, no to już nie dowalajcie sobie tych celów zbyt dużo. Więc konkretny cel i drugi game changer, jeśli macie coś zabrać mało z tego, co dzisiaj mówię, to to jest ten konkretny zapisany cel i uwaga, checklista. Ot po prostu checklista. Taka zwykła do odhaczania, taka zwykła do stawiania kropeczek, taka zwykła do zakreślania. I teraz jeżeli e, potrzebujecie takiej checklisty, to wrzucam Wam tutaj link do grupy Czas na Efekty na Facebooku. Możecie się do niej dodać. I na tej grupie wrzucałam parę dni temu, ale jeszcze dzisiaj po naszym spotkaniu dorzucę raz jeszcze do pobrania taką kartę w P D F-ie, cały miesiąc można sobie wpisać aktywności i potem je zakreślać. Niektórzy to będą robili w swoim kalendarzu googlowym, inni sobie wynajdą jeszcze inny sposób, a dla niektórych właśnie przydatne będzie to wydrukowanie i, i właśnie zakreślanie, krzyżyki, haczyki czy kredkowanie całej krateczki i wtedy pięknie czarno na białym widać, czy dowiozłam swój cel, czy byłam dwa razy w tygodniu na siłowni, czy pięć razy w tygodniu zrobiłam tą moją serię z deską, czy uczyłem się tego języka mm, przez te cztery dni w tygodniu, jak się umówiłem i tak dalej, i tak dalej. Po prostu na, zachęcam Was do zrobienia tej checklisty. Dajcie mi znać, jakie Wy macie swoje sposoby na utrzymanie swojej samodyscypliny. Podzielcie się, bo potem inni oglądają, jak ja to przeczytam, to będą mogli też skorzystać, bo to może być tak, że, że to, co Wy powiecie, będzie dla kogoś bardziej kompatybilne i wtedy będzie mógł skorzystać z tego, co Wy macie. Idziemy dalej. Stawianie granic. I tutaj trochę dotykamy tematu asertywności. O asertywności będziemy mówić więcej w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak jak zapnij pas, teraz jest samodyscyplina, w lipcu będzie pewność siebie, asertywność w sierpniu i znowu we wrześniu samodyscyplina. Więc wtedy, ale też jest bardzo dużo treści tutaj na YouTubie, więc można sobie pooglądać na temat asertywnej komunikacji. No, asertywna komunikacja, słuchajcie, stawianie konkretnych granic. Nie mogę teraz z tobą rozmawiać, mam trening, mam plany na weekend, teraz mam czas z językiem angielskim. Spotkajmy się za godzinę, bo teraz robię coś innego. Czyli krótko mówiąc, stawianie granic dla innych osób również, żeby móc zrealizować sobie, sobie wzięte zadania.
I tutaj trochę nawiążę też do pewności siebie, bo to się łączy, zapnij pas, no nie bez powodu, tak się tak nazywa i jest taką trójcą związaną ze sobą mocno i jedno z drugiego wynika, jedno na drugie wpływa, bo jeżeli zaczniecie sobie dowozić, jeśli zaczniecie robić rzeczy, na które się ze sobą umawiacie, to wzrośnie Wam poczucie własnej wartości, tym samym pewność siebie. Bo jeśli Ty mówisz sobie, dlatego też mówiłam o tych małych krokach, jeśli Ty sobie powiesz, uczę się angielskiego dziesięć minut trzy razy w tygodniu i to zrobisz, to Twój system powie, wow, jest, dowiozłeś i wtedy może na przykład umówisz się ze sobą, że to będzie trzy razy w tygodniu piętnaście minut, tak? I małymi krokami dojdziesz do punktu, w którym to będzie godzina albo wydłużone, tak, że nie trzy razy w tygodniu, tylko pięć razy w tygodniu. Więc chodzi o to, żeby sobie dowozić obiecanych rzeczy. Ok, patrzę sobie. Janina pisze, właśnie te piętnaście minut jest lepszy czas, oj, lepszy czas na edukację języków niż po dwie godziny, ponieważ wypala człowieka. No właśnie, czyli zobaczcie, nam się wydaje, co to jest piętnaście minut? No bardzo dużo, bo wtedy jakby dalej twój umysł jest uradowany tym, że jest coś nowego na tapecie. Gosia pisze, w planerze wpisuję codzienne zadanie i mam motywację do wykonania. Świetnie. Gosia pisze, no i przez te granice wszyscy wiedzą, że dzwonią do dwudziestej pierwszej, bo przed dwudziestą drugą idę spać. No, no tak, słuchajcie, ja mam też prostą zasadę w kontekście swojego biznesu, komunikuję to jasno, że pracuję od ósmej do siedemnastej i ja po siedemnastej nie odbieram telefonów. Oddzwaniam o tej ósmej i ktoś czasami mówi, czemu nie odbierałaś, tak, z jakichś tam bliższych znajomych, z którymi współpracuję, i ja mówię, bo pracuję do siedemnastej, przecież wiesz. I bardzo wiele osób, nawet jeśli dzwoni za pięć siedemnasta, to mnie przeprasza, że tak późno, bo wie, że pracuję do siedemnastej, to jest niesamowite. Naprawdę to my mówimy ludziom, jak mają nas traktować, tylko że jeżeli my sami nie traktujemy siebie poważnie, to co się dziwić, że inni dokładnie robią to samo. Także stawianie granic z miłości do siebie, z tego, że dla nas też te cele są wartościowe. Następny element to jest pozytywne nastawienie. I myślę, że ono jest bardzo ważne, bo, bo jeśli będziemy mieć pozytywne nastawienie i trochę mm, uśmiechu do siebie, to się nie będziemy poddawać. Teraz są bardzo różne sytuacje w życiu. Ja na przykład, kiedy prowadziłam szkolenie weekendowe teraz w ostatnim tygodniu, Zrób z życia arcydzieło, to tak się poskładało, ja robię codziennie minimum sześć tysięcy kroków. Taką, taki mam cel na zasadzie codziennie.
ale nie robię tego napięciowo. I tak w sobotę się ułożyło, że nie zrobiłam tych kroków. Zrobiłam ich tam chyba cztery i pół tysiąca czy koło pięciu tysięcy, a kiedy wróciłam już do domu po godzinie, koło godziny dwudziestej pierwszej czy po dwudziestej pierwszej, bo jeszcze mam integrację, to byłam tak zmęczona, że zważyłam, czy to, że nie zrobię tysiąca kroków do tych sześciu, będzie mnie bardziej bolało, czy niż to, że będę jeszcze bardziej zmęczona i jutro mniej produktywna. I znowu z miłością do siebie stwierdziłam, świat się nie skończy, jeśli ja zrobię pięć tysięcy kroków, a chcę być wyspana, odprężona, by mieć energię na następnym dniu na sali szkoleniowej. I tyle. Jeśli się ze sobą umówisz, że pięć razy w tygodniu robisz ten język jakiś tam po piętnaście minut, a z jakiegoś powodu, tylko nie z lenistwa, tylko dlatego, że nie wiem, przyjechała twoja kumpela, której dawno nie widziałeś, albo jesteś zmęczona, zmęczona po pracy, bo był naprawdę trudny dzień i mówisz sobie, dobra, po prostu odpuszczam, taką decyzję podejmuję, to to jest naprawdę okej. Są różne sytuacje i to jest właśnie to pozytywne nastawienie dla mnie, że się nie poddaję, ale też jestem uważna na siebie. Z drugiej strony, jeśli umawiasz się ze sobą, że nie jesz słodyczy, a kurczę cię skusi jakiś pączek, to go zjedz ze smakiem, obliż się, wytrzyj dziób i nie odpuszczaj na zasadzie bez sensu, nie wyszło mi i kupujesz sobie jeszcze pięć na resztę tygodnia, tylko powiedz sobie, okej, no dobra, dzisiaj po prostu coś poszło nie tak, ale od jutra dalej jestem w tej mojej diecie czy postanowieniu, rozumiecie? Nawet jeśli przez cały tydzień nie zrobisz tej deski, nie zrobisz tego angielskiego, czy nie pójdziesz na siłownię, to nie, to nie zaprzepaszcza tego wszystkiego, co zrobiłeś, czy na co się ze sobą umówiłeś. No, Gosia pisze. Basia, a jak sobie rozgrzeszyć, że nie zrobię to, co zaplanowałam? No właśnie tak. Hmm? Tylko ja zawsze badam, czy to jest lenistwo, bo mi się nie chce, czy to jest jakiś inny powód. I teraz uwaga, nawet jeśli to jest lenistwo, myśmy też o tym z Wojtkiem rozmawiali, takie mam poczucie, nawet jeśli to jest lenistwo, ale ja po prostu podejmuję decyzję, czyli nie wymyślam, że o matko, no bo to był trudny dzień, bo się dzisiaj nie wyspałam, mam okres, bo coś tam, coś tam, czyli sama sobie robię z mózgu wodę, nie, to, to, to jest, wiecie, to jest takie z zewnątrz sterowalne, że to nie moja wina, tylko dlatego, że i tu mam, prawda, piękne wytłumaczenie, to nie, to nie idźcie w tą stronę. Po prostu dzisiaj mi się nie chce, okej. Tylko wiesz, jak ci się nie chce pięć na pięć albo cztery na pięć, to to nie jest dobrze. Ale jeżeli jest jakiś dzień, w którym po prostu ci się nie chce, to sobie to odpuść. Powiedz, dzisiaj nie. I teraz to jest właśnie ta kwestia tego pozytywnego nastawienia i tej miłości do siebie. Mam nadzieję, że Gosia, wyjaśniłam Ci to, jak potrzebowałaś. Daj znać w komentarzu.
I ostatni krok, który mam dla Was, nazywa się nagrody i konsekwencje. I teraz, jeżeli potrzebujecie naprawdę się zdyscyplinować, bo, bo jest jakiś powód, że tutaj nie ma już miejsca za bardzo na poluzowanie gaci czy gumki w gaciach, tylko naprawdę trzeba zacisnąć trochę tego pasa, bo na przykład faktycznie macie wystąpienie na konferencji zagranicznej i musicie mówić w języku angielskim i to jest za dwa tygodnie, więc tu nie ma przestrzeni chce mi się, nie chce mi się, mam nastrój czy nie mam, tylko ty wiesz, żeby się przygotować i mniej stresować, to, to po prostu te pięć czy sześć dni w tygodniu lecisz z tym tematem. Dziękuję, Gosia pisze, że konkretna jak zawsze. Cudownie, cieszę się bardzo. To po pierwsze, w ogóle do nagród Was namawiam zawsze. Dowiozłaś sobie, dowiozłeś, niech to będzie coś małego, bo tu nie chodzi teraz o to, że wytrzymałaś na diecie i nie jadłaś słodyczy i teraz jedziesz i kupujesz sobie tort bezowy, bo to trochę jest bez sensu, nie? Ale możesz sobie, nie wiem, pojechać na przykład na pyszną herbatę albo na nawet na to jedno ciastko, tak? Tylko też potem ja na przykład weryfikuję po takiej diecie, to mi się nawet tego ciastka tak między Bogiem a prawdą nie chce, albo biorę mały kawałek. To może być właśnie kupienie sobie filiżanki nowej do herbaty czy do kawy, to może być nowy pasek do spodni. To kurczę, wiecie, o co mi chodzi, że to nie muszą być ani drogie, ani jakieś spektakularne rzeczy, to czasami wystarczą drobiazgi, naprawdę drobiazgi, ale żeby siebie uhonorować. Barbara, jestem Ci wdzięczna, jesteś fantastyczna, dowiozłaś cel, jestem z Ciebie dumna, proszę bardzo, idziemy kupić sobie kwiatki albo coś w tym klimacie. A konsekwencje, jeśli będą Wam potrzebne, to teraz uwaga, to jest też game changer po prostu mojego życia. Kiedyś robiłam takie wyzwanie, może je powtórzę, gdzie było trzydziestodniowa misja, trzydziestodniowe wyzwanie i ludzie właśnie wrzucali, co będą robić, jakie sobie, jaki sobie cel obierają na te trzydzieści dni i była umowa, czy trzydzieści dni, ale to nie musiało być siedem na siedem, tylko mogło być pięć na siedem na przykład. I do tego sobie dobierali jakąś konsekwencję, czyli jeśli nie będę tego angielskiego robić piętnaście minut pięć razy w tygodniu, to i teraz jestem ciekawa, co Wam się w głowach pojawiło. I to nie jest kara. Mówimy o konsekwencji. I teraz popatrzcie, my bardzo często na przykład sobie wrzucamy karę, tak ją nazywamy, dobra, to będę wpłacać pięćdziesiąt złotych na schronisko. Jeśli w tygodniu nie zrobię wszystkiego, to będę płacić pięćdziesiąt złotych, wpłacę pięćdziesiąt złotych na schronisko. Albo dam dychę bezdomnemu, albo coś tam zrobię, tak, żeby to poczuć. A ja Wam teraz sprzedaję taki sposób, który zadziała zawsze. Wybierz sobie coś, co Cię nie wspiera i na co się nie zgadzasz. Jak masz sąsiada, który jest niemiły i go po prostu, w skrócie mówiąc, nie lubisz i jeszcze wiesz, że nie jest zbyt przyjemny dla swojej rodziny, to umów się ze sobą, że jeśli nie weźmiesz i nie zrobisz tak, jak się umawiałeś, piętnaście minut pięć razy w tygodniu tego języka, to temu sąsiadowi wrzucasz pięćdziesiąt złotych, które wiadomo na co wyda. Albo wpłacasz datek na organizację, której nie wspierasz, czy organ polityczny jakiś, tak, za którym nie przepadasz, po prostu to dla nich będą te pieniądze. Chodzi o to, żeby tam był próg bólu. Żeby to nie było, bo tak to my jesteśmy dobrymi ludźmi. Dobra, wsparłem biednego, dorzuciłam na jakąś akcję charytatywną, no jestem stratna tą stówę, ale przynajmniej się komuś przyda. Mm-mm. To nie jest motywacja, słuchajcie. Chodzi o to, żeby bolało. Więc nawet wywalenie tych pięćdziesięciu złotych przez okno będzie mniej bolało niż to, że ty wiesz, że dajesz sąsiadowi na flaszkę, albo że właśnie musisz wpłacić na nieulubioną organizację, która jest w ogóle niezgodna z twoimi wartościami. Mam nadzieję, że ta metoda Wam się spodoba. Oczywiście znowu trzeba mieć do siebie zaufanie i trzeba sobie dowieść i nie robić sobie z gęby cholewy, ale powiem Wam, że miałam takiego wtedy takiego człowieka na tym wyzwaniu, który powiedział: Baśka, przez to, co sobie wymyśliłem jako konsekwencję, to za piętnaście dwunasta robiłam, robiłem ten angielski. I powiem Wam, że to było ubawne. Tam oczywiście miał, mówi, czy to się liczy, bo miałem poślizg tam pięć minut po północy. Ja mówię, chłopie, liczy się. Ważne, że się zmobilizowałeś, więc nawet takie były trochę komiczne sytuacje, bo kogoś tak bolał tyłek, tak jak Gosia napisała, dobre z tym sąsiadem, od razu ruszę dupę. Tak kogoś, taki miał ścisk tyłka, że po prostu wziął się, spiął i zrobił to, nie? Więc pomyślcie o tym, bo przecież robimy to dla siebie. Nikt wam za karę nie każe tej konsekwencji, tej samodyscypliny budować. To my sami mamy taką wewnętrzną potrzebę i chcemy to zrobić. A jeśli chcesz i decydujesz się na konkretny cel, no to zrób z niego plan, a potem małe kroki w tym planie niech będą i rób sobie checklistę, żeby się twój umysł cieszył, że odhaczasz. I stawiaj granice, czyli odmawiaj innym i miej pozytywne nastawienie, czyli jak ci nie wyjdzie, jak gdzieś nawalisz, to nie biczowanko, tylko okej, jestem człowiekiem, po prostu się potknąłem, dobra, ale też jak znasz siebie, to może ci się przyda. System nagród bezwzględnie musicie wdrożyć, musicie, bo to jest fajne, ale i czasami przydają się konsekwencje i najlepiej takie, które bolą, bo to działa jak złoto.
Moi drodzy, zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam Was do oglądania innych treści, innych odcinków. Zostawcie komentarz, co zabieracie z tego cyklu trzech i co było dla Was takim wow i czymś, co zmienia Waszą perspektywę. Możecie też zaprosić kogoś na mój kanał, jeśli wiecie, że ma problem i wyzwanie z pewnością siebie, asertywnością, samodyscypliną. No i te osoby, które chcą odzyskać trzy godziny w ciągu doby, trochę popracować nad zarządzaniem sobą w czasie, zapraszam na webinar dwudziestego drugiego czerwca, godzina dziewiętnasta. Link macie przypięty, jest w opisie też tego odcinka. Po prostu bądź, nawet jeżeli coś Ci wypadnie i nie będziesz mógł być z nami na żywo, to zawsze potem przez czterdzieści osiem godzin możesz to odsłuchać bezpłatnie, ale też jeśli oglądasz to już dużo, dużo później niż w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to na mur beton wyląduje ten odcinek na moim sklepie i będzie go można kupić, żeby pooglądać. Dziękuję Wam bardzo. Wskazówka pisze, lubię Ciebie słuchać, jak zwykle same konkrety. Fantastycznie, dziękuję. Janina pisze, zrób sobie przerwę i oceń, co przynosi efekt na co dzień. Robert Kiyosaki, co przynosi efekt, a co nie. Tak, taki moment zatrzymania, my o tym zapominamy i latamy z pustą taczką. Janina pisze, dziękuję za dzisiaj. Ja Wam dziękuję za Waszą uwagę, za Wasz czas. Róbcie z życia arcydzieło, niech się też niesie ta treść, wykorzystajcie coś z tego, co Wam przyniosłam, wrzućcie też swoje pomysły, podzielcie się z innymi i budujmy tą samodyscyplinę w tych zakresach, które nam są akurat teraz potrzebne. Dzięki, do zobaczenia.